Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piąteczek i dzisiaj wjedzie ten vlog. W najgorszym przypadku jutro rano. Dzisiaj z Wojtkiem zamierzamy gotować, więc to będzie taki vlog kulinarny, można powiedzieć. Wojtek ma taki przepis od swojej mamy. Usypia tam Antośka na taką ostatnią drzemkę przed jej snem, takim już wieczornym, więc mówi troszeczkę ciszej i dlatego on się nie odzywa. Więc ma taki przepis, to jest na chińskie.
Danie chińskie.
Danie chińskie. Takie wiecie, no, kiedyś zrobił mi to dawno temu.
Z 2 lata temu.
Tak, z 2 lata temu to robiliśmy jeszcze na starym mieszkaniu. Bardzo mi to smakowało. No więc stwierdziliśmy, że dzisiaj, jeżeli mamy robić vlog kulinarny, a były takie prośby w komentarzach, więc robimy, to niech będzie to danie, które mi kiedyś smakowało. Jestem ciekawa, czy odzwierciedlimy ten sam smak, co wtedy mi dał. Więc zaczynamy. Tosia zasnęła, więc można ją odłożyć do łóżeczka i zaczynamy tego vloga. Tada!
Dzień dobry Państwu, dzień dobry, witamy serdecznie. Program,
Gotujemy z Janikami. Gotowanie u Janików. O.
tak jak Aga mówiła dzisiaj, danie chińskie. Potrzebujemy 3 marchewki, jeden duży por i kapustę białą. To jest taki farsz. Do tego dodamy jeszcze, no myślę, że z fileta z kurczaka takiego podwójnego wystarczy. Adze robię to na...
Tofu wędzonym.
Tak jest. Oczywiście to jest, mówię, tak jak mówię, to jest farsz. A na to, do tego oczywiście na przykład ryż albo właśnie makaron ryżowy.
Tak. Chciałam powiedzieć sojowy, przepraszam.
A, no ale dobrze mi przypomniałaś. To wszystko będzie się moczyło właśnie w sosie sojowym. Czyli zaczynamy. No to tak, proszę Państwa, tutaj nie będę opowiadał, jak się obiera marchewkę.
Więc może po prostu zaczniemy od podania dokładnego przepisu, bo ludzie pewnie będą pytać o przepis, a ja bym musiała tutaj pełno napisów dać na ekranie, żeby wiedzieli co, ile, czego. Powiedziałeś tak.
Powiedziałem, 3 marchewki, jeden duży por,
3 marchewki, jeden duży por, ale to w sumie tylko ta część nas interesuje tego pora. Ile kapusty?
z pół kapusty.
Kapusta włoska, czyli pół głów.
Znaczy inaczej, my mamy włoską, bo mieliśmy w lodówce, ale normalnie to kapusta biała, zwykła kapusta.
A, czyli to nie musi być włoska.
Nie.
Aha, no dobra, no to albo włoska, albo biała kapusta.
My taką mieliśmy w lodówce.
No to biała kapusta jest duża główka, no to trzeba znaleźć najmniejszą główkę i wziąć wtedy połowę tej główki, a włoska jest mniejsza, więc wtedy co?
No jest.
3/4 całą ile?
No, to zależy tak naprawdę od was, ile chcecie tego farszu. No.
Dokładnie. W sumie wiecie co, tą kapustę to możecie pociąć sobie jako ostatnie warzywo i zobaczycie ogrom w swojej misce, ile tego macie, bo wy dokładnie będziecie wiedzieć, na ile osób chcecie daną potrawę przygotować.
Ja już obieram marchewkę. Marchewkę taką już obraną, moi drodzy, ścinamy na grubych, nie ścinamy, tylko siekamy na grubych oczkach na tarce.
Dobra, czyli tak, co do tego jeszcze było? Powiedziałeś podwójna pierś z kurczaka albo z indyka, jak kto woli.
Proszę, proszę.
Ja całe wędzone jedno tofu. I z takich przypraw to tak, sos sojowy, który jest bardzo ważny.
I tyle. Tak, bo to jest wszystko na soi.
I inne przyprawy to chyba według uznania, czyli sól, pieprz, czosnek.
Ja na przykład nic, no sól już nie dodajemy, no bo to jest sos sojowy, no to jest bardzo słony, ale możemy popieprzyć, możemy dać troszeczkę papryki takiej wędzonej albo po prostu słodkiej, żeby to było takie delikatne.
Wędzony. Więc co? Dałeś mi to w jakim celu? Mam to skroić?
Tak, siekasz.
Dobra, no to co? To działamy. Bo my już troszeczkę mamy przygotowane. Powiem Wam, że bardzo mi się marzy duża kuchnia i pełno blatów, bo uwielbiamy gotować, ale niestety we dwójkę nie jest nam tutaj łatwo to robić. W ogóle nawet osobie pojedynczej jak gotuję, to dla nas dwójki jest spoko. Ale jak przygotowujemy obiad dla już większej ilości osób, to jest naprawdę tragedia.
Dlatego dobrze, że mamy Thermomixa, bo on naprawdę...
Zwęża ilość naczyń, to na pewno do gotowania i to jest plus naprawdę.
No ale wszystkiego się też nie da na nim zrobić, bo nie ma takiego przepisu na przykład takiego jak Chińczyk i...
Natomiast <laughs> przypomniało mi się, słuchajcie, parę dni temu jak rodzice byli, mama tak siedzi tutaj na kanapie, patrzy na tego Thermomixa, mówi: kurczę, fajna ta maszyna, fajna. Pierogi ruskie pana też robi? <laughs> Ja mówię, tak, że mamuś, no farsz pewnie ciasto oczywiście też zrobi. Tata tak siedzi. Ta, i co? I ci jeszcze może sklei te pierogi? <laughs> Ja mówię, zaczęło się tak śmiać z mamą. Mówię, tato, jak ci nie ma maszyny, która skleja pierogi w ogóle, ma tatuś. No ja mówi, że ci pierogi ruskie robi. Ja mówię, ruskie pierogi robi, farsz i ciasto to zrobi, ale wiadomo, że całą resztę, gotowanie tych pierogów pewnie obok w garnku, bo ten Thermomix myślę, że mało pierogów by w sumie naraz ich mógł ugotować, więc lepiej w dużym garnku je już potem je ugotować, czy nie wiem, ciasto na chałkę przygotuję, ale wiadomo, że piec jest potrzebny do upieczenia chałki. A mój tatuś chyba myślał, że ten Thermomix to wszystko robi. Czary mary, ale nie, nie, tak łatwo nie jest.
Wychodzi taka upieczona cała chałka po prostu.
Teraz może być dziwny dźwięk, nie wiem jak to...
O, mój bidon. Nie wiem, jak to kamera odbierze ten dźwięk tartej marchewki. A czemu my jej nie trzemy w ogóle w Thermomixie notabene? Bo ja w ręku. Nie lubię trzeć.
Daj.
Zawsze sobie coś zrobię z paznokciami albo z paluszkiem. Nie, nie, no spoko.
To daj.
Już dokończę to. Nie wiem tylko, czy nie za dużo mamy tej marchewki. Bo my mieliśmy takie ogromne te marchewki w sumie. No ale kucharz każe, no to ja robię.
To wystarczy połowa. To połowa wystarczy, zostaw.
To już jest 1/3 tej marchewki. Dobra, niech będzie.
Jak Aga, za ten czas, co Aga wam opowiadała o tacie i jego pomysłach, to ja przeciąłem po prostu, pokaż tutaj,
Muszę was odpiąć, bo się ładujecie pod kabelkiem też, bo nie naładowaliśmy aparatu.
pora na pół i po prostu w pół księżyca. Wiem, że nie powinienem tak trzymać rąk jak profesjonalny kucharz, ale nie jestem profesjonalnym kucharzem.
To jest gotowanie u Janików, a nie u pani Gessler, więc spoko. Myślę, że ci każdy wybaczy. To jest moje tofu. W ogóle tutaj już się tofu marynuje. Tak?
Tak.
Czemu to nie jest wymieszane? Panie Wojciechu, to jakaś partacka robota. Ej, no wymieszaj to, Wojtek, bo ja jedną ręką nie mogę.
Dobrze.
A tutaj jest kurczaczek, ale co? Też już się marynuje?
Tak.
Okej, czyli to się już marynuje. No ale to trzeba wymieszać, bo widzę, że jest w ogóle nie oblane tym sosem sojowym.
Dobrze, już, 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 już.
Bo słuchajcie, najpierw Wojtek pokroił tofu do miseczki, zalał to sosem sojowym i kurczaka też do miseczki też zalał sosem sojowym.
Znaczy będę to ci...
No i to pół godziny powinno się tak jeszcze tak ostać w tej miseczce, zanim to będziemy smażyć, więc to jest jakby kolejny etap. Potem posiekane warzywa. Ja już tu ją starłam, a tu już wcześniej już przygotowane, czyli nasza kapusta, marchew i por.
Dodaj tam swojej tutaj.
Wszystko ładnie wymieszane. Dosyć duża miska, więc to chyba będziemy mieć na 2 albo na 3 dni. I tutaj, czy tutaj coś robisz z tymi warzywami jeszcze?
Też zaskropiłem dosłownie. Pokaż. Pokaż ich tutaj mi. Dosłownie skropić, bo wszystko jest skropione sosem sojowym. Nie mówię wam dokładnie ile tego, bo ja tego też nie mam w przepisie. Ale pamiętajcie, sos sojowy, przecież dobrze wiecie, jest bardzo słony.
Intensywne jest faktycznie, więc trzeba uważać z tym sosem. Więc po prostu skropiłeś te warzywa tylko tym sosem sojowym, tak?
Skropiłem warzywa sosem sojowym, a reszta też się marynuje w sosie sojowym, więc no tego sosu sojowego jest...
Ale zapach tych warzyw.
No to wygląda trochę taka surówka niedzielna. Dodać tutaj majonez albo jogurt i...
No na razie tak.
Czyli jeszcze, no my tego nie wymieszamy w tej misce.
Wymieszamy. Bo ja zawsze to tak robię.
Aha, czyli ja się tutaj brudzę, produkuję.
No nie wiem po co. Nie wiem, po co ty to robisz.
A mój mąż tu ma jakieś przyprawy. Miska na miskę i elegancko. Tu ci wypadł kawałek sałatki. Zjem.
Zjedz. Miska na miskę. Tadam! Wymieszana pięknie. Dobra, niech to się jeszcze trochę podmarynuje za ten czas.
Dobra, to do zlewu. Wymiesz mój bidon, bo ja mam mokre, brudne ręce. Kilka ręce po tych warzywach.
Jeśli chodzi o filet z kurczaka, ja tutaj w tej chińskiej, to tak jak chyba po prostu jakoś mi się tak kojarzy danie chińskie, to zawsze kurczak albo jakieś mięso jest podawane w długich paskach. Więc tak samo sobie robię. Oczywiście to nie ma żadnego większego znaczenia. Wy możecie też to zrobić sobie, nie wiem, w kostkę, czy jak sobie wam, jak wam wygodnie.
Jak wam wygodniej.
Podwójny filet, zostawiłem specjalnie jeden filet, żeby właśnie wam pokazać, drugi się marynuje. Przekrajam tylko na pół, żeby nie były, one i tak się skurczą. No i do mnie. Tofu normalnie w kostkę pokroiłem i tak samo. To jest troszeczkę spolszczenie, bo w tym przepisie nie ma w ogóle czosnku, ale że ja z Agą lubimy czosnek, to uznałem, że troszeczkę chociaż po jednym ząbku do wszystkiego dodam i podpiekę to mięso oraz tofu na oliwie z czosnkiem.
To na pewno dobre. O, a ja Wam pokażę, mamy taki nowy przyrząd do czosnku właśnie. Moja mama nam kupiła to jakiś czas temu. Proszę, zamiast praski mamy taki wyciskacz. Myślę, że spoko sprawa. Też łatwiejszy w umyciu niż taka zwykła praska. Wcześniej jeszcze mieliśmy, zaraz Wam pokażę, ale pewnie to już Wam kiedyś pokazywałam, taką, ja to nazywam tarkę dla lalki Barbie, bo też to niby można trzeć, słuchajcie, wiecie, jakieś tam do deserów, czekoladę, czy jakiś orzech, No to do tarcia jest takich też różnych fajnych rzeczy, nie wiem, do kawki albo właśnie do deserów, do lodów. I też na tym tarłam czosnek, na tych grubszych oczkach. No ale teraz mamy.
A moim ulubionym sprzętem jest obieraczka, gdyż nie umiem obierać warzyw nożem. Ziemniaków ani nic i to mnie ratuje.
Powiem Wam, że u nas w domu to jest tak, że ja nienawidzę obieraczki. Ja bym w ogóle mogła jej nie mieć. Nie umiem w ogóle, znaczy mi ona przeszkadza, bo ja i tak potem muszę wziąć mały nożyk i te niedociągnięcia przeciągnąć nożem. Więc dla mnie to jest zwała praca. Ale, bo ja tak uwielbiam to urządzenie.
Nie no, nie, że nie umiem nożem, ale no jakoś mi też właśnie ciężej.
I teraz się nie tłumacz, powiedziałeś, że nie umiesz. Pierwsze słowo do dziennika.
Mi ciężej jest nożem, dlatego obieraczka jest szybsza.
Tak.
No i teraz jak już mamy podpieczone tofu oraz podpieczonego kurczaczka, dodajemy po prostu na tym wywarze te właśnie warzywka. Oczywiście nie patrzcie, bo pewnie wywalę gdzieś poza albo coś, ale może mi się uda. One połowę swojej objętości przecież wiecie dobrze, że stracą, więc nie myślcie sobie, że to będzie takie wielkie danie. Tak jak mówiłem, one też są zamarynowane w odrobinie sosu sojowego. Mieszamy i zostawiamy do duszenia. Tyle.
Przez ile mają się dusić?
Aż nie spróbujecie i uznacie, że są miękkie, bo tam jest por, więc i marchewka. Marchewka musi być przede wszystkim miękka.
I danie gotowe. Bardzo szybko
Prosto.
i tanio.
<laughs> My już jesteśmy po kolacji. Powiem, że smak dzieciństwa mi się przypomniał.
Bardzo, bardzo dobre i polecam, więc jak będziecie mieć jeszcze jakieś pytania a propos wykonania tej potrawy, to piszcie w komentarzu, będę odpowiadała. Już jest dosyć późno, więc my korzystamy z tego, że Tosia śpi, nie budzi się i też idziemy spać.
Zatem dziękujemy za tego vloga i do zobaczenia już niebawem.
W kolejnym vlogu. Pa!